Cześć. Z tej strony jak zwykle wita Dan Ok. Zapraszam na kolejny odcinek mojej serii ENLISTED. W tym odcinku obiecany oddział spadochroniarzy brytyjskich, który wygrałem w ostatnim wydarzeniu, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, Tunezyjscy spadochroniarze, który był do wygrania, jak pamiętacie, dwa oddziały, włoski spadochroniarze oraz właśnie brytyjski. W tym odcinku przedstawię oddział brytyjski. Mam nadzieję, że będzie dla Was przydatny. A oto właśnie oni. Zobaczmy ich broń. Podobnie jak Włosi pistolety maszynowe, ale mają dużo większy, widzicie, magazynek o całe dwanaście pocisków, aż trzydzieści dwie pestki. To jest konkretny już magazynek. Raczej nie powinna zabraknąć amunicji w najgorszym momencie możliwych. I tutaj jest właśnie główna przewaga, jeśli chodzi o broń główną posiadaną przez oba oddziały. Tutaj mają jednak Brytole dużo większą przewagę. Zdecydowanie. Natomiast co do broni przeciwpancernej, to z doświadczenia własnego jednak wiem, że brytyjska broń przeciwpancerna, ich rusznice przeciwpancerne i wyrzutnie z pociskami kumulacyjnymi mają jednak mniejszą penetrację od włoskich. Włosi mają penetrację, z tego co się orientuję, dziewięćdziesiąt milimetrów, a brytyjskie tylko sześćdziesiąt. Tak więc tygrysa raczej nie zdejmiecie bezpośrednim trafieniem. Do Pantery maksymalnie możecie je zdjąć. Oczywiście wszystkie słabsze jednostki, ale tygrysa najwyżej bierzecie po prostu na cel jego, jego gąsienicę, go unieruchamiacie, potem dobijacie dynamitem. Przejdźmy teraz do walki. Życzę dobrej zabawy. A więc zaczniemy od spadochroniarzy brytyjskich i wybieramy oczywiście punkt zrzutu naszego w miarę możliwości jak najbliżej punktu, który chcemy przejąć. Ok, teraz wybieramy zestaw uzbrojenia i wybrałem ciężkie karabiny maszynowe, aby mieć jak największą siłę ognia podczas ataku, która jest niezbędna. Oczywiście, jak pewnie zauważyliście, nie posiadają do wyboru zestawu Anglicy z miotaczami ognia. To mają tylko niestety włoscy spadochroniarze. Zobaczymy, jak dadzą sobie radę nasi brytyjscy specjalsi.
Jak widać, mój oddział spadochroniarski został praktycznie już unicestwiony, został ostatni jego członek. Ale zobaczmy, co uda się jeszcze nim zrobić. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Spróbuję nim maksymalnie jak najwięcej zdjąć wrogich żołnierzy, tak aby utrudnić im dostęp do przejmowanego punktu. Oj, niestety jednak właśnie dostałem, zdaje się, od snajpera kulkę. No cóż, przechodzimy do kolejnych oddziałów. Trzeba jak najszybciej ten punkt zająć, abyśmy nie wytracili zbyt wielu żołnierzy na nim. Pierwszy punkt z jego zajęcie jest kluczowe dla powodzenia całej misji. Im szybciej, tym lepiej. Jak widzicie, zaznaczam w miarę możliwości zauważonych wrogów. To często może uratować tyłki waszym sojusznikom, a w konsekwencji pomoże wygrać całą bitwę. Oj, peszek, właśnie zostaliśmy upieczeni. Jednak miotacz ognia to jest broń podstawowa, zarówno w ataku oraz w obronie. W końcu przejmuję punkt. Nie możemy dopuścić do niego przeciwników, ponieważ wówczas... Oj, niestety. Ponownie mnie dopadli.
To jest oddział akurat przeciwpancerny, ale jak widzicie, ma w, też w oddziale jednego żołnierza z ciężkim karabinem, Brenem, który naprawdę może zmienić bardzo wiele na polu bitwy, z racji oczywiście siły swojego ognia. Póki co dostał kulkę, natomiast wciąż żyje. Mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć do budynku i wyczyścić obsadę. No niestety, jak widać, nie pykło. Robimy ponownie desant spadochroniarski. Teraz z drugiej mańki. Może tym razem będziemy mieli więcej szczęścia.
All hands, brace for the jump. All right, men, let's move.
No, nasi ponownie zajmują punkt. Dobry znak. Niewiele sobie już zostało. Może zdążymy jeszcze się złapać na to przejmowanie punktu i pomożemy im. Standardowo uzbrajają się w ciężkie karabiny maszynowe. I zobaczymy, co zdziałamy tym razem. Jak widzicie, siła ognia to podstawa. Jeden pocisk, jeden trup. W końcu udało się wyczyścić teren i przejmujemy go ponownie. Mam nadzieję, że to razem już skutecznie. Uff, w końcu. Punkt jest nasz. Ach, jeszcze jakaś się hiena przedarła. Grunt, żeśmy go przyjęli. Atakujemy dalej.
W końcu mnie dopadli, ale jak sami widzieliście, spadochroniarze naprawdę zrobili dużą różnicę i w sumie dzięki nim głównie udało się ten przejąć nieszczęsny pierwszy punkt. To był naprawdę twardo broniony. Teraz oczywiście czas na szybki atak drugiego punktu. A w tym celu oczywiście trzeba jak najszybciej zrobić, e, założyć w miarę możliwości blisko kolejnego celu punkt respawnu, tak aby oddziały nie musiały wykonywać zbyt dalekiej drogi.
Our forces are in position.
Calling in artillery!
Copy! Artillery fire!
To się schował wrogi snajper. Dobry strzał, trzeba by to oddać. O, widzę, że moja artyleria zbiera niezłe żniwo. Czyli dobrze się udało wycelować. Dobra nasza.
Well done, men. Let's attack the next position.
Super, drugi punkt przejęty. Atakujemy dalej. Mamy w sumie jeszcze całkiem sporo zasobów. Jest szansa, że uda nam się skutecznie zakończyć tę misję. A teraz czas przesiąść się do czołgu i wesprzeć jego ogniem natarcie. To się zawsze przydaje.
Construct a rally point! Need enemy vehicle position!
Warto sprawdzić mapę, aby się zorientować, w którym kierunku podążać. Widać, jest tutaj most. Czas się nim przeprawić na drugą stronę i zaatakować punkt. O, mieliśmy szczęście, właśnie żeśmy przyłożyli włoski pojazd pancerny, samochód. Idealnie wszedł pod lufę. Pięknie. Jednego mniej dziada.
Zdaje się, że nastąpił ostrzał z lewej strony, czyli gdzieś tu muszą być przeciwnicy. Zobaczmy. Owszem, dobrze wyczaiłem ich. Rozjedziemy go. Jak nie kijem go to pałą. O, kolejny gagatek. Ok, teren oczyszczony. Nacieramy dalej. Prędkość to podstawa. Zrobimy im odwrotny blitzkrieg. No, widać, nadlatują wrogie bombowce. Lepiej uniknąć ich ognia, bo to się może skończyć nawet w czołgu dla nas źle. Widać zasięg rażenia tych bomb. Lepiej w niego nie wjeżdżać. Ok, teraz możemy wesprzeć nasze natarcie ogniem naszej broni. O, już coś widać. Teraz postaramy się wyczyścić ten budynek w miarę możliwości. Niestety armata tego czołgu jest dość cienka, jeśli chodzi o wsparcie przeciwpiechotne. Ma po prostu zbyt mały kaliber. Ale jak widać, coś się zawsze uda ustrzelić. O, proszę, pięknie się ustawili do strzału koledzy. O, bardzo ładnie. Proszę więcej. Objedziemy budynek i postaramy się odciąć ten punkt od posiłku wroga, tak abyśmy mogli go jak najszybciej przejąć. Zobaczmy, czy jakichś czołgów. O, widzę już coś tam się pałęta. O, zdaje się, że chyba strzelili artylerią nasi. O, sztukas niemiecki. Lepiej się odsunąć od budynku, bo zaspadnie tu bomba najwyraźniej. O, jest piechota. O, i to są, są właśnie włoscy spadochroniarze. Teraz się odwróciły role i mam okazję ich przetrzebić. Okej, chyba tylko się jeszcze jeden ukrył. Pięknie. Zlikwidowani. Dobra, a teraz zabezpieczmy budynek.
Ten koleś się właśnie przymierzał z dynamitem, aby mnie zniszczyć. Ale skutecznie mu to wybiłem z główki. Oho, ktoś mnie trafił. Bronią przeciwpancerną jakąś, ale na szczęście chyba na razie bezskutecznie. Kto to strzela? Trzeba zlokalizować przeciwnika i usunąć zagrożenie. Dobra, nasi przejmują punkt. Super. Zobaczmy, kto do nas strzelał. No i zdaje się, że coś nadlatuje. Z przesyłką specjalną dla mnie chyba, kolegów. O, dokładnie. Właśnie spadła bomba, która niestety mnie trafiła, widać. I wyeliminowała większość mojej załogi. Także został mi tylko do te, w tym momencie jeden jego członek. Ale i z nim postaram się jeszcze jak najwięcej rozwalić przeciwników. Grunt, że udało się przejąć punkt dzięki naszej ofiarności. Piękne trafienie. O, kolejni dodatkowie. Super. Zauważcie, mimo że został jeden załogant, a i tak dalej skutecznie niweluje wrogie siły. Walczcie do końca. Nigdy się nie poddawajcie. O, właśnie Szukas został. Palący się spadł, rozwalił się. O, mamy gogatka. Włoski pojazd pancerny. Na szczęście to jest tylko samochód pancerny, jego armatka jest mało skuteczna przeciwko nam. Za to moja wprost przeciwnie. Czas na niego. Jest przebicie. A teraz go dokończymy. Dokładnie. Super. Uff, dobra. Zobaczmy, może się uda jeszcze naprawić ten pojazd.
Enemy bombers are approaching.
Tak jak mówiłem, udało się go naprawić, a więc działamy dalej. Przesiadamy się na miejsce kierowcy zaraz i kontynuujemy jazdę. Może uda się jeszcze w kolejnym punkcie rozwalić paru złoli. To jedziemy z tym koksem. O, znowu sztukas. Było naprawdę blisko. Na szczęście nie uszkodził nas bardziej niż byliśmy wcześniej. Dobra, to ustawimy się na pozycji ogniowej i może się uda jeszcze kilku rozwalić gości, pomagając tym samym naszej drużynie w natarciu. Zmiana miejsca na wieżyczki i łoimy skórę. Upsi, albo oni nam. <laughs> I tak się zdarza. Dobra, czas na kolejny desant. Dajemy czadu. Piękne są to obrazki desantu spadochroniarzy. Oglądać to tyle razy i to się na pewno nie nudzi. Klasyczne dozbrojonko w ciężkie karabiny maszynowe i podejmiemy się wyczyszczenia tego punktu. No to naprzód. O, jest sporo gości do likwidacji. Po prostu jadka. Ciężkie karabiny naprawdę robią robotę, jak widać. Trzeba jeszcze zniwelować wszystkich przeciwników w budynku, tak aby go w końcu zaczęli przyjmować. O, właśnie rozpoczęliśmy ten proceder. Teraz tylko trzeba go utrzymać. Chyba ktoś jeszcze na dachu jest. Trzeba ich wykosić. A mnie dziad zaszedł od tyłu. Dobra robota.
Trzeba zbudować punkt respawnu dla naszych oddziałów. To nam przyspieszy procedurę przejmowania. Przechodzimy do konkretów, czyli do natarcia z ciężkim karabinem maszynowym. Zobaczmy, kogo się udało strzelić. O, jeszcze jeden był dyzio. O, jeszcze jeden. Proszę bardzo. Dobra, chyba teren czysty. Możemy teraz wspierać ogniem naszą drużynę.
Men are capturing the position.
Oho, mamy gagatków. Trzeba wskazać naszym sojusznikom pozycję wroga, tak by widzieli, skąd nadchodzi niebezpieczeństwo. O, zdaje się, że na dachu znowu są włoscy spadochroniarze. O, nasi przejęli punkt, super. Trzeba zająć się tymi Włochami. O właśnie. Jeden mniej i kolejny, super. To by było na tyle, jeśli chodzi o nich. Niestety dla nich wybrali sobie bardzo złe miejsce do desantu. Mi też się to czasami zdarza, co widzieliście w poprzednim odcinku. Oj, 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 ale peszek. Myślałem, że jest to jednak troszkę niżej. O, to że obok były schody. Up. Proszę, kolejny szwab. Kolego się dało pomścić. O, chyba jeszcze jeden się ukrywa. Dobra, drugi rozwalony. O, jeszcze jeden. Dobra, chyba go nasi rozwalili. No cóż, czas podjąć szturm na ostatni punkt.
Damn it, I'm dry! Reloading!
Ok, trzeba teraz wyczyścić z przeciwników budynek. Aj, i kuleczka otrzymana. Za długo siedziałem w jednym miejscu odsłonięty. Tak to się kończy. No to sobie za długo nie postrzelałem. Dobra, trzeba się przedrzeć szybko do punktu i go przejąć. O, walka o górne piętra. O, nasi już ich wyczyścili. Pięknie. No to trzeba będzie końcówka tej bitwy. O, tu są koledzy. Dobra, trochę ich zetniemy. Pięknie, bitwa zakończona, zwycięstwo jest nasze. Mam nadzieję, że się Wam bitewka spodobała, a szczególnie udział brytyjskich spadochroniarzy widzieliście, są naprawdę skuteczni, zwłaszcza jeśli wyposażycie w ciężkie karabiny maszynowe, które po prostu wymiatają. Oczywiście sami bitwy nie wygrają, natomiast wskazana jest współpraca wszystkich rodzajów oddziałów. Dajcie proszę mi znać w komentarzach, jeśli łaska z waszej strony, o waszą opinię na temat właśnie oddziałów spadochroniarskich. Czy sami ich używacie, czy je wygraliście w ostatnim wydarzeniu, te dwa właśnie oddziały, włoski oraz brytyjski, i generalnie co o nim sądzicie. W kolejnym odcinku serii ENLISTED zmienimy tym razem teatr działań i zawitamy do kampanii stalingradzkiej, w której to po stronie niemieckiej postaramy się pokonać Sowietów. Zaznaczam, że mam tam póki co początkowe oddziały z początkowych tierów niemieckie, a zobaczymy, czy dadzą radę Rosjanom, którzy mają naprawdę mocne jednostki. Wypuszczę shorta z datą premiery. W dziale społeczność zamieściłem posta o naszej nowszej polskiej grze Robocop, którą także mam zamiar ograć na moim kanale. Jego premiera oczywiście także poprzedzi short. To by było wszystko na dzisiaj z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się odcinek cały spodobał.
Proszę Was oczywiście o komentarze. Wasze opinie są dla mnie cenne, również te negatywne. Dzięki nim zawsze mogę coś poprawić. A jak sami widzicie, jeszcze jest tego sporo. Na koniec wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka oraz odwiedzanie mojego kanału. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.